Hey guys, witam Was na moim kanale. Dziś przygotowałam dla Was kilka sprawdzonych sposobów na to, jak rozbudować swoje słownictwo w języku angielskim. Mam nadzieję, że metody, które Wam przedstawię, nie tylko będą efektywne, bo tego jestem pewna, ale jednocześnie przyjemne. Let's go! Wskazówka numer 1 to to, żeby czytać to, co się kocha. I tylko to przyniesie Wam efekty, na jakie liczycie, związane z czytaniem i nauką słownictwa. I podam Wam prosty przykład. Na pewno pamiętacie lektury szkolne, które trzeba było czytać, ale nikt nie chciał ich czytać. I one nie były wcale interesujące. I były długie, męczące, no ale poniekąd zmuszano jest nas, żeby je czytać. Więc nie rób tego. Skup się na tym, co Cię interesuje, co przynosi Ci radość. Jeżeli interesujesz się sportem, poczytaj sobie różne artykuły sportowe, blogi. Jeżeli interesujesz się na przykład filmami, to skup się na tym, co jest wokół filmów związane, a jest multum treści, recenzje, jakieś artykuły dotyczące nowości, czy nawet scenariusze. Tak naprawdę w dzisiejszym świecie mamy tyle dostępu do różnego rodzaju materiałów na różne tematy, że na pewno uda znaleźć Ci się coś dla Ciebie interesującego i przydatnego. Z kolei, jeżeli czytasz książki i chciałabyś zacząć czytać książki w języku angielskim, to też zacznij od książek, które już znasz w języku polskim, albo jeżeli masz ulubionego autora, to po prostu zacznij od tych prostszych książek danego autora, albo tych krótszych, bo w ten sposób poznasz multum nowego słownictwa, poczujesz klimat języka, którego używa autor i będzie to działało w należyty sposób. Wskazówka numer 2 to notowanie nowych słów. Możesz sobie w tym celu kupić taki specjalny notatniczek, w którym będziesz spisywać tylko nowe słowa, ale możesz też użyć najzwyklejszego notatnika w telefonie, który na pewno masz. I jeżeli gdzieś zobaczysz, czy usłyszysz nowe słowo, koniecznie zapisz je i koniecznie utwórz zdanie w kontekście. Użyj tego słówka w kontekście. Najlepiej, jeżeli to będzie taki Twój personalny kontekst, czyli pomyśl sobie, w jakiej sytuacji Ty mógłbyś użyć tego słowa i spróbuj sobie takie zdanie zapisać. Dzięki temu nie tylko zapamiętasz nowe słowo, ale od razu zrozumiesz, jak go poprawnie używać. I tutaj jeszcze ważne jest to, że nie wszystkie przymiotniki możemy użyć do opisu wszystkich rzeczowników. Mam na myśli to, że jak czasami użyjemy jakiegoś przymiotnika do danego rzeczownika, to po prostu będzie brzmiało to dziwnie. I właśnie układanie tych zdań w kontekście będzie dla Was dobrą metodą, żeby zobaczyć, czy okej, czy mogę w ten sposób powiedzieć, czy może to nie jest do końca dobry kontekst dla tego słówka. Wskazówka numer 3 to to, że jeżeli już się uczysz skądś słówek, to spróbuj uczyć się całych fraz, a nie tylko pojedynczych słów. I to jest też problem, przez który Ciężko jest później ludziom używać słówek w rozmowie, ze względu na to, że najczęściej uczniowie jednak uczą się pojedynczych słówek i później nie są w stanie odpowiednio dobrać do tego jakiegoś kontekstu, nie wiedzą, z czym te słówka się łączą, więc dużo ciężej jest użyć nam tego w mowie. Dlatego próbuj uczyć się całych zwrotów. Weźmy sobie za przykład słówko improve. Zamiast uczyć się go jako po prostu samego słówka, spróbuj nauczyć się go w frazie, na przykład I try to improve my English skills. I teraz już od razu widzisz kontekst tego słówka, że próbujesz udoskonalić swoje umiejętności języka angielskiego. Więc też wiesz, że możesz użyć słówka improve do wszystkich skills, które próbujesz ulepszyć. Ten sposób uczenia nie tylko ułatwia Ci zapamiętywanie, ale też wzbogaca Twoje słownictwo właśnie o całe frazy, a nie tylko pojedyncze wyrazy. Wskazówka numer 4 to fiszki. I powiem Wam, że nie wiem, skąd w Polsce jest taki ogromny hejt na fiszki, bo ja widzę ten hejt wszędzie w social mediach, jako Boże, nie róbcie fiszek, nie uczcie się z fiszek, ale jakby patrząc na to, a uwierzcie mi też, że szkoliłam się w różnych topowych miejscach na całym świecie, to nigdzie tak fiszki nie są hejtowane jak w Polsce. A co więcej, z badań wynika, że właśnie fiszki użyte odpowiednie i otoczone odpowiednią metodą są jedne ze skuteczniejszych metod na naukę języka, ale o tym nagram Wam inny odcinek. O tym, jak robić fiszki, nie będę Wam opowiadać, no bo jest to oczywiste. Jedyne, mogę tutaj polecić dwie aplikacje do fiszek. Jedna z nich to są Anki, druga to jest Quizlet. Myślę, że obie aplikacje są dobrze znane, ale obie są dobre. Wskazówka numer 5 to słuchanie języka angielskiego. I to jest też aspekt, który jest bardzo często przez uczniów zaniedbywany, bo na przykład ja zacznę słuchać dopiero jak osiągnę poziom B1, albo o, bo dla początkujących to nie ma czego słuchać, albo o, bo ja nie wiem, czego mam słuchać, albo nie wiem, jak się uczyć z tego słuchania. Co do tego, jak się uczyć z filmów i seriali, odsyłam Was do mojego poprzedniego odcinka. Natomiast ważne jest to, żeby wyrobić sobie taki nawyk osłuchiwania się, bo uwierzcie mi, że jest to game changer na jakby przez cały proces nauki języka. Więc słuchaj różnych rzeczy. Tak samo jak słuchasz po polsku różnych rzeczy. To mogą być jakieś wywiady, wykłady, podcasty, filmiki na YouTubie. To jest w ogóle skarbnica wszystkich możliwych materiałów do słuchania, jakie są Ci potrzebne.
czy TEDy. No, multum jest naprawdę tych materiałów, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie właśnie wszystko jest online'owe, digitalowe i tak dalej. Gdy usłyszysz jakieś nowe słówko, koniecznie zapisz je, koniecznie sprawdź jego znaczenie i sprawdź, jak poprawnie to słówko wypowiedzieć. Takie słuchanie autentycznych materiałów sprawia, że nie masz później problemu ze zrozumieniem nawet native speakerów, jeżeli słuchasz native speakerów na co dzień. Język, nawet ten, którego używasz, staje się dużo bardziej naturalny, bo używasz też autentycznego słownictwa właśnie z rzeczy, które słuchasz. Kolejna wskazówka, która będzie powiązana z tym, żeby troszeczkę nauczyć się myśleć po angielsku, to używanie słownika angielsko-angielskiego. Ja nie wiem też znowu, skąd w Polsce wynika to, podejrzewam, że ze szkoły, że wszystko tłumaczymy. Nowa fraza tłumaczymy, czytam polecenie, tłumaczę. I to jest też coś, co mnie strasznie frustruje. To jest taka, nie wiem, mam wrażenie, że jest to gdzieś tam zakodowane daleko w głowie. Wszystko, co widzę, to ja od razu tłumaczę na polski. A to jest tak ogromny błąd. Jeżeli chcecie rzeczywiście dojść do wysokiego poziomu języka, to jest rzecz, która Wam na to nie pozwoli. Po prostu w pewnym momencie napotkacie ścianę, którą będzie właśnie to tłumaczenie one to one i ta ściana będzie dla Was przez naprawdę długi okres czasu nie do zburzenia. Czyli używamy słownika angielsko-angielskiego. Dzięki temu możemy nauczyć się nowych słówek oczywiście i definicji w języku angielskim, co pozwala nam troszeczkę bardziej myśleć jednak w angielskim niż w polskim. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wszystkie techniki i wskazówki, o których Ci opowiedziałam, będą dla Ciebie pomocne. A jeżeli uważasz, że moje filmy są przydatne, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Powodzenia w nauce. Cześć!